Jeżeli twój komputer ogrzewa cię w zimę jakimś mocnym RTX-em, to wystarczy, że w Shader Editorze w zakładce World dodasz Volume Scatter, podepniesz volume do volume'u, zmniejszysz gęstość mgły i voila. I masz piękną mgłę w całym pliku. Jeżeli jednak liczysz każdy bajt pamięci RAM w swojej karcie, to użyj mgły w określonym regionie. Dodaj cube, zeskaluj go, aby obejmował swoją wielkością całą zawartość regionu renderowania. Dodaj do niego nowy materiał, usuń istniejący, dodaj ten sam shader, czyli volume scatter, podepnij dwie wolumy do siebie, zmniejsz gęstość i masz tą samą mgłę, ale w mniejszym regionie. Dodatkowo, odpowiednio skalując boxa, aby odpowiadał wielkości lamp, możesz ograniczyć działanie mgły oraz skalując dodatkowo dolnego face'a, możesz uzyskać bardziej przybajeżony efekt rozchodzącej się od lampy mgły.